Rozbudowa drogi powiatowej nr 2326W Wiśniewo-Wola Szydłowska, rozbudowa drogi powiatowej nr 2351 Unikowo-Modła-Sulerzysz czy przebudowa drogi gminnej w miejscowości Damięty-Nawroty, Drążewo i Bieńki-Karkuty. To inwestycje, których realizacja jest możliwa dzięki wsparciu samorządu Mazowsza.
To jest taka nasza wewnątrzwojewódzka polityka spójności, wyrównywania szans. To jest też taka emanacja tego, co nazywamy solidarnością i co nazywamy pomocniczością. Jeżeli jakaś jednostka nie jest z powodów oczywiście barier finansowych, nie jest w stanie zrealizować sama jakiegoś projektu, no to przychodzi ta kategoria wyższa samorządu z pomocą. Tak? I tak jest w tym wypadku. Ważna droga powiatowa w gminie Ciechanów, bardzo potrzebna, łącząca zresztą drogi wyższej kategorii, drogę krajową z drogą wojewódzką. Myślę, że to bardzo poprawi tutaj ruch. No w Sońsku też to jest z kolei droga gminna, ważna dla tej społeczności, więc staramy się po prostu pomagać i rozwiązywać te problemy wspólnie.
Na realizację tych inwestycji przekazano środki w wysokości ponad 8 milionów złotych. 30 kwietnia umowy w tej sprawie podpisali marszałek Adam Struzik oraz beneficjenci. O nowych inwestycjach na terenie powiatu rozmawialiśmy ze starostą Joanną Potocką-Rak.
Inwestycja niezwykle ważna to przebudowa drogi na odcinku blisko 2 km przez miejscowość Rydzewo. Inwestycja, która nie wpisywała się w inne programy, dlatego tym bardziej jest dla nas ważne wsparcie od samorządu województwa mazowieckiego, jakie otrzymaliśmy na realizację tego zadania. Inwestycja złożona technicznie, ale myślę, że z tym wykonawca, którego wyłonimy w postępowaniu, sobie doskonale poradzi. Realizacja zadania zaplanowana jest na 2 lata, na przełomie roku 2022 i 2023. Spore na pewno ułatwienie komunikacyjne, ale przede wszystkim ta inwestycja ma też ogromną wartość taką szerszą, prospołeczną, dlatego że zależy nam na tym, żeby otwierać komunikacyjnie i zachęcać do odwiedzania powiatu właśnie w tych obszarach, które niekoniecznie w tej chwili są odwiedzane właśnie ze względu na fatalny stan dróg.
Dla TVC Wioleta Piątkowska.